What we do here is go back, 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 back.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pajojajo. I zanim przejdziemy do meritum, sprawy organizacyjne, Noir w ciągu kilku dni pojawi się na moim kanale. A teraz przejdźmy do meritum. Mam dla was konkurs, w którym do wygrania jest bilet na Intel Extreme Masters w dowolnym przez was wybranym dniu. Może być to zarówno piątek, sobota, jak i niedziela. I teraz, jakie jest zadanie konkursowe? Jeżeli lubicie to, albo po prostu już macie bilet, to możecie stąd wyjść. A jeżeli chcecie się dostać na Intel Extreme Masters i nie mieliście dotąd okazji zdobycia biletu, to mam dla was taką oto jedną wejściówkę. Co trzeba zrobić? Słuchajcie, pytanie jest związane bezpośrednio z kolejką na Intel Extreme Masters. Pytanie brzmi, co byście robili, jeżeli kolejka na Intel Extreme Masters trwałaby 24 godziny? Autor najciekawszej odpowiedzi dostanie kod na bilet. Macie czas do środy. W czwartek wieczorem wybiorę zwycięzcę. Jak wybiorę zwycięzcę, po prostu napiszę pod zwycięskim komentarzem. Od tego momentu zwycięzca ma 24 godziny na skontaktowanie się ze mną w celu dostania kodu. Jak wykorzystać kod, napiszę już w odpowiedzi. Życzę Wam powodzenia.